Hej, siemanko, ja jestem Smokeł i witam was w bardzo szybkim odcinku, bo niestety nie wyrobiłam się z jakimś konkretnym odcinkiem na dzisiaj. Mogę się bardzo szybko wytłumaczyć, mianowicie no aktualnie jestem na etapie montowania filmu na konkurs.
You take the blue pill, you wake up in your bed, in the world like now.
Krajowy konkurs, albo nawet trochę dalej niż krajowy. W każdym razie bardzo dużo czasu na to poświęcam. Dodatkowo jeszcze, no mam teraz, no mam zapieprz po prostu, no nie da się tego inaczej ująć. No miałam w weekend coś montować, ale skupiłam się na filmie. Kilka godzin, no dobre w sumie, ponad dobre chyba sześć godzin nagrywaliśmy trzyminutowy film, więc jest grubo. Dodatkowo teraz się dowiedziałam, że będę uczestniczyła w dość dużej imprezie i na tej imprezie zostanie mi wręczona pewna nagroda, ale o tym się dowiecie albo w przyszłym tygodniu, albo za dwa tygodnie. Jakby serio, strasznie dużo się teraz dzieje. Jestem masakrycznie padnięta i zaraz tak naprawdę przy obiedzie lecę montować dalej film, bo na jutro musi być gotowy, czyli na wtedy, kiedy wy oglądacie ten film. Uuu, spokój. No teraz muszę się skupić na kilku innych rzeczach, bo no wokół mnie inaczej. Wreszcie dzieje się coś, co nie jest związane stricte ze szkołą, a jest związane z filmami i z moją pasją. I wiecie, jestem po prostu w szoku i jestem z tego powodu mega szczęśliwa, bo tu konkurs, tu konkurs, tu jakieś wręczenie mm, czegoś tam, nie powiem jeszcze czego. Tu jakieś certyfikaty będę ogarniać, znaczy kursy, a później certyfikaty, no naprawdę mega dużo się dzieje. Także moi drodzy, serduszko dla was i ja lecę ogarniać, żebym bym ogarnęła wszystko i żeby było dobrze. I właśnie kot mi zatrząsł z kamerą. Ja wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, widzimy się za tydzień, cześć!